Jestem sobą tylko raz. Ja muszę wziąć to ze sobą. Wstydzę się. Ja muszę być taką, takim jakim jestem. Ja idę do góry. Wow. Jestem sobą, czaruję. Nie mogę wytrzymać. Noc mnie oburza. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Urwę za sobą głowę. Jestem smutny. Ja nie mogę. Nie mam oczu. Dam je na pół. Tam coś na pół jest. Jestem sobą. Jestem lalka, która płacze. Dlaczego tak musi być? O nie, podnoszę nogę wyżej, wyżej, wyżej. Podnoszę nogę, robię kółeczko. Robię kółko smutne. Dlaczego tak musi być? Musi tak być, musi tak być. Zawsze, kiedy zamykam drzwi, nie mogę już nigdzie wejść. Muszę tam wejść. Nie będzie mnie bać. Otwieram drzwi, wychodzę z nich. Wtedy czuję to w sobie zawsze. Muszę już się zabić w nocy, nocy, nocy.